Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale Aktywny Senior i kolejny zestaw ćwiczeń na podłodze, dzisiaj w pozycji leżącej. Także zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które nie mają problemów, żeby potem wstać <laughs> z pozycji leżącej. Będą to pozycje leżące na brzuchu i na plecach. Także zapraszam serdecznie, proszę sprawdźcie subskrypcję i dzwonek na notyfikacje, żebyście dostawali wszelkie informacje, co się dzieje na moim kanale i zacznijmy nasze kolejne ćwiczenia. Zanim przejdziemy do pozycji leżącej na brzuchu, zrobimy kilka ćwiczeń w pozycji na czworakach, szczególnie w odcinku lędźwiowym. Będziemy powoli rozciągać wszystkie wasze mięśnie, przygotowywać mięśnie pleców, bioder, nóg i pośladków na rozciąganie w następnych ćwiczeniach już w pozycji leżącej. Jak pamiętacie, dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder i staramy się ruszać tylko samymi biodrami, miednicą biodrową. Przy wdechu pochylamy ją do przodu, na dół. Przy wydechu staramy się pochylić do góry i do tyłu. Wdech na dół, wydech, mięśnie brzucha mocno ściągnięte. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy wdech i wydech. Wdech i wydech. Teraz kładziemy łokcie na podłodze i będziemy kołysać się do przodu i do tyłu. Przy wdechu do przodu, przy wydechu do tyłu. Pracują barki, ramiona, mięśnie klatki piersiowej, pleców. Będziecie czuć rozciąganie także w dolnej części ciała, dolna część pleców, pośladki i biodra. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Tylko i we własnym zakresie. Pamiętajcie, nie próbujemy robić nic na siłę. Każdy z Was będzie to ćwiczenie wykonywał troszeczkę inaczej, w zależności jak bardzo są porozciągane Wasze mięśnie, w jakim stanie są Wasze stawy. Najważniejsze, żebyście czuli mięśnie, o których wcześniej wspomniałam. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Może jeszcze ze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Położymy się na plecach. Przesuwamy kolana do tyłu, mięśnie pośladków ściągnięte, opuszczamy biodra na podłogę. Pośladki muszą być ściągnięte cały czas. Czy wykonujemy ćwiczenie, czy nie, tu te mięśnie muszą być bardzo uaktywnione, żeby wzmacniać dolną część waszych pleców. Zaczniemy z ramionami przed sobą. Połóżcie jedną dłoń na drugiej. Możecie oprzeć brodę albo czoło i staramy się unieść niezbyt wysoko jedną nogę. Najlepiej, gdy ta noga będzie wyprostowana w kolanie. Nie uginamy, bo wtedy nie używamy górnej części naszej nogi, ta cała tylna część, pośladek i mięśnie uda. Także noga wyprostowana, ruch może być naprawdę minimalny, nie ma znaczenia, pamiętacie? Chodzi o to, żeby uaktywnić właściwe mięśnie. Nie próbujcie zbyt wysoko, bo wtedy uniesiecie biodro. Biodro nogi, którą unosicie, musi być na podłodze. Dlatego ważne jest, żeby były ściągnięte pośladki, bo kiedy pośladki są ściągnięte, to wtedy nie uniesiecie biodra do góry. Wdech, noga do góry, wydech, rozluźniamy i zmiana wdech i wydech. Głowa, tak jak mówiłam, może być oparta, czoło albo broda na dłoniach przed sobą. Jeśli ktoś czuje, że to ćwiczenie nie obciąża mu kręgosłupa, odcinka lędźwiowego, to może tą głowę lekko unieść. Liczba powtórzeń, słuchajcie, to jest ważne. Tylko na tyle, ile czujecie, że plecy, dolna część pleców nie jest już przemęczona. Jeżeli tylko poczujecie jakiś dyskomfort, tu w odcinku lędźwiowym przejdźcie do pozycji dziecka rozciągania. Może zróbmy jedno ćwiczenie dla przykładu, jak się podnieść z góry na łokciach, kolana do podłogi, żeby unieść biodra i powoli przenosimy ciężar ciała do tyłu. To jest pozycja dziecka i w każdej chwili, jeżeli będziecie czuć, że wasze plecy są już zmęczone, to przyjmijcie tą pozycję. Pamiętajcie, żeby oddychać głęboko, nie opuszczać głowy. Głowa jest wysoko, mięśnie karku, szyi pracują, są uaktywnione. Można się kołysać w prawo, w lewo. To też bardzo dobry ruch na rozluźnienie napięć w dolnej części naszego ciała. Jeśli ktoś chce dalej kontynuować, to wracamy do pozycji leżącej na brzuchu.
Teraz będziemy nogę zginać w kolanie. Wdech, noga wyprostowana. Wydech, zginamy i staramy się dociągnąć piętę do siebie, w swoją stronę. Wdech, wyprostowana noga, wydech, zginamy, dociągamy stopę, piętę. Dalej pośladki pracują. Wdech i wydech, głowa znowu, broda albo czoło, albo tak jak ja, lekko głowa uniesiona. Teraz spróbujcie drugą nogą. Będziecie czuć rozciąganie nogi z przodu, przednia część waszego uda. Wdech, noga na podłodze, wydech, zginamy nogę w kolanie, dociągamy do momentu, kiedy dalej biodra są na podłodze, mięśnie pośladków dalej są ściągnięte. Wdech i wydech. Może jeszcze ze dwa razy. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Znowu do pozycji dziecka. Pamiętajcie, zawsze na łokciach. Dociskamy łokcie kolana, żeby unieść biodra. I znowu przesuwamy się do tyłu. Rozciągamy mięśnie pośladków i odcinka lędźwiowego. Znowu pilnujemy głowy. Sprawdźcie, czy ramiona są rozluźnione. Mam nadzieję, że tak. Nie chcemy żadnego napięcia w górnej części ciała, kiedy pracujemy nad dolną. Jak ktoś chce pozostać jeszcze w tym ćwiczeniu, rozciągnąć plecy, to zostańcie. Jeśli ktoś już jest gotowy na kolejne ćwiczenie, to wracamy znowu do leżenia na brzuchu. Przedramiona mamy przed sobą. Zacznijcie od tej pozycji, po prostu kładziecie ramiona wzdłuż ciała, jak Wam po prostu wygodnie. Mięśnie brzucha ściągnięte nawet bardziej i starajcie się do, dociskać łokcie przedramiona do podłogi, żeby unieść lekko klatkę piersiową. I wydech opuszczamy. Wdech. Także pomagamy tu sobie ramionami, używając mięśni górnej części ciała, żeby wzmacniać plecy i poprawiać mobilność w dolnej części naszych pleców. Jeśli ktoś z Was czuje, że może unieść klatkę piersiową wyżej, to przesuwamy ręce na wysokość naszych barków. Pilnujcie łokci. Łokcie musicie dociągać do siebie. Jeżeli wypychacie je na zewnątrz, to dłonie muszą być szerzej, w większej odległości od siebie. Pośladki. Pamiętajcie, żeby mięśnie pośladków były mocno napięte. Wdech do góry, wydech na dół. Możecie spróbować, która opcja najbardziej Wam pasuje. Znowu można wrócić do pozycji dziecka, rozciągać plecy w każdej chwili.
Chodzi o to, żebyście się nie przeforsowali. Jeśli ktoś ze mną, to jeszcze dwa razy wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Wracamy do pozycji dziecka znowu. Tym razem, jeśli ktoś z Was będzie chciał rozciągać klatkę piersiową więcej, to podkurczamy palce u nóg. Biodra pozostają wyżej niż nasze barki. To może być na naszych przedramionach, albo przesuwamy ręce, dłonie i prostujemy ramiona przed sobą. Wtedy będziecie czuć większe rozciąganie górnej części ciała. Jeżeli to jest zbyt intensywne, to przyciągamy ramiona bliżej do siebie i znowu na łokciach. Ramiona proste tylko jeżeli ta pozycja jest dla Was wygodna. Głębokie oddechy, wdech i wydech. Głowa jest nad podłogą. Znowu chcemy aktywnie pracować mięśniami naszego karku. Oddychamy, wdech i wydech. Do pozycji na czworaka. Teraz siedzimy z nogami z przodu i powolutku będziemy tutaj opuszczać kręgosłup powolutku, nogi blisko siebie. W tej pozycji na plecach tym razem. Nogi skrzyżowane, ramiona rozluźnione. I zróbmy najpierw ćwiczenie na rozluźnienie mięśni karku, szyi, waszych barków. Głowa na boki, w prawo, w lewo. Łączcie z oddechem jak zawsze, wdech i wydech. Wdech i wydech. Ramiona blisko ciała. Blokujemy ruch, żeby te biodra nam za bardzo nie uciekły na boki i żebyśmy swobodnie mogli wrócić do pozycji wyjściowej. Wdech na jedną stronę, wydech na drugą. Barki na podłodze, tak samo jak cały kręgosłup. Ruch jest tylko dolna część ciała, biodra i nogi. Rozciągamy pośladki, biodra i odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech.
Wracamy do pozycji wyjściowej. Układamy stopy na szerokość bioder, płasko na ziemi. I teraz próbujecie tylko ściągnąć mięśnie pośladków. To będzie taki bardzo minimalny ruch bioder do góry, ale nie myślimy o uniesieniu bioder, bo wtedy uniesiemy także dolną część naszych pleców, dolny odcinek kręgosłupa. Chcemy tylko uaktywnić pośladki, żeby przechylić biodra do przodu i wtedy kręgosłup zostaje nam na podłodze i tylko lekko same biodra są uniesione nad podłogą. Powinniście czuć rozciąganie dolnej części pleców, wzmacniają się pośladki, wzmacniają się mięśnie brzucha. Pilnujemy kolan, nie wypychamy je na zewnątrz przy ściąganiu pośladków, tylko trzymamy w tej samej linii. Ta sama, ta sama odległość między kolanami, czy biodra są na podłodze, czy unosimy, także pilnujcie, czy te kolana wam nie uciekają. Im bardziej potraficie kontrolować mięśnie pośladków i te mięśnie są mocne, to ten zakres ruchu będzie większy. Ale najważniejsze jest, żebyście nie unosili bioder w ten sposób, tylko same pośladki. Ściągamy mięśnie pośladków. Wdech i wydech. Bardzo efektywne ćwiczenie na wzmocnienie dolnej części pleców przez uaktywnienie i wzmacnianie mięśni pośladków. Jeszcze jeden raz wdech do góry, wydech na dół. Teraz będziemy dociągać naszą prawą nogę do siebie. Przy wdechu noga na zewnątrz, przy wydechu dociągamy. Jeżeli kolano jest na tyle blisko, że potraficie położyć dłoń bez unoszenia klatki piersiowej i głowy, to dociągamy. Jeśli to kolano jest za daleko, to tylko używając mięśni brzucha staramy się to kolano dociągnąć. Pilnujcie odcinka lędźwiowego. Jest cały czas w tym samym ułożeniu, żeby tu nie było ruchu. Noga na zewnątrz i powstaje tutaj łuk, wyginacie kręgosłup. Ta część pleców, dolna część pleców jest cały czas w tym samym ułożeniu. Tylko wtedy pracują mięśnie brzucha, wtedy jesteście pewni, że ćwiczenie wykonujecie prawidłowo, nie obciążacie kręgosłupa, tylko wzmacniacie mięśnie brzucha. To jest bardzo często występujący błąd. Także zwróćcie uwagę, nie chodzi o to, jak daleko tą nogę jesteście w stanie dociągnąć na zewnątrz, chodzi o to, żeby odcinek lędźwiowy był w tym samym ułożeniu. Czy kolano dociągamy do siebie, czy noga idzie na zewnątrz. To jest bardzo istotne. Wdech i wydech. Jeśli mięśnie są słabe, to ten oczywiście ten ruch będzie znowu bardzo minimalny, ale to nie oznacza, że mięśnie nie pracują. Właśnie wtedy mięśnie pracują, kiedy pilnujecie ułożenia dolnej części pleców. Wdech i wydech. Może jeszcze ze dwa razy, jeśli możecie, wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Teraz lewa noga to samo. Dociskamy dolną część pleców do podłogi. Czujemy, że uaktywniają nam się mięśnie z przodu, mięśnie brzucha, bo teraz właśnie nad nimi pracujemy, żeby je wzmocnić i rozciągamy. Bardzo efektywny sposób rozciągamy pośladek i dolną część pleców. Lewa strona tym razem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeśli możecie jeszcze z dwa razy wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Kolana do siebie. Mogą być dłonie. Jeżeli są dosyć blisko, to można przed ramiona. Jeśli są tu, to tylko dłonie. Chcemy dalej utrzymywać górną część ciała na podłodze i kołyszemy na boki. Znowu łączymy z oddechem wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Jeśli ktoś z Was ma bardzo napięte mięśnie pleców tego odcinka lędźwiowego, to to ćwiczenie może być dla Was niezbyt wygodne, także zostańcie wtedy bez ruchu w pozycji wyjściowej. Jeżeli w dalszym ciągu czujecie tutaj, że uciska na kręgosłup, można podłożyć sobie coś miękkiego pod plecy. I to może być złożony ręcznik albo koc, tak żeby dać jeszcze dodatkowe, dodatkową warstwę, która będzie Was chronić przed podłogą, szczególnie jeśli ktoś z Was ma właśnie twardą podłogę, nie ma wykładziny, to to kołysanie nie powoduje ucisku na kręgosłup albo na mięśnie. Każde ćwiczenie musi być dla Was wygodne. Jeśli jest niewygodne, to coś trzeba zmienić. Wracamy do pozycji wyjściowej. Zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie na mięśnie brzucha. Łapiemy za naszą lewą nogę jest zgięta w kolanie. Prawą unosimy do góry. Noga może być zgięta, jeżeli mięśnie są bardzo poprzykurczane. Jeśli ktoś z Was jest bardziej rozciągnięty, ta noga będzie wyprostowana, ale to nie jest tak istotne. Teraz istotne jest, że opuszczamy tą prawą nogę, pilnując znowu odcinka lędźwiowego. Dolna część pleców na podłodze. Jeżeli poczujecie, że zmieniacie ułożenie kręgosłupa, że macie tutaj odległość, robi się przestrzeń, można włożyć rękę, wracamy. Noga musi być wyżej. Także to znowu mogą być dosłownie milimetry. Nie ma znaczenia, jak daleko jest wasza noga na zewnątrz. Najważniejsze, że cały czas kontrolujecie ułożenia waszego kręgosłupa. Wdech na zewnątrz, wydech znowu do siebie. Ja będę to robiła też na nie, z niezbyt dużym zakresem ruchu, żebyście nie myśleli, że jakąś presję chcę na was tutaj wywrzeć. Jeżeli ktoś oczywiście ma mocniejsze mięśnie brzucha, ta noga będzie dużo niżej, ale pilnujemy, żeby barki były rozluźnione, oddychamy swobodnie, bo to też jest sygnał, że zbyt bardzo obciążamy mięśnie brzucha i kiedy organizm czuje, że już nie da rady kontrolować tego ruchu nogi z mięśni brzucha, pójdzie wszystko na kręgosłup, pójdzie wam na plecy. Dlatego bardzo często ludzie narzekają, że przy ćwiczeniu na mięśnie brzucha w pozycji leżącej nie czują mięśni brzucha, tylko plecy. Właśnie dlatego to jest najistotniejsze teraz. Nieważne, jak daleko jest ta noga. Najważniejsze, że odcinek lędźwiowy, kręgosłup jest w ułożeniu takim samym. Spróbuję na drugą nogę. Lewa do góry i znowu wdech trochę na zewnątrz, wydech do siebie. Wdech i wydech. Jak idzie, oddychacie. Sprawdźcie, czy jesteście w stanie jeszcze się uśmiechać. Jeśli nie, to znaczy, że próbujecie za bardzo forsować ten ruch. Wdech i wydech powoli. Z cierpliwością dla siebie i własnego ciała. Tylko wtedy ćwiczymy na bezpiecznym poziomie. Wdech i wydech. Może jeszcze ktoś może dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Znowu krzyżujemy nogi. Zaczynamy z ramionami blisko ciała i czujemy, czy możemy jeszcze dalej kołysać tymi biodrami, bo nasze ramiona, dłonie tu blokują ten ruch, także spróbujemy lekko odsunąć od siebie, od ciała i próbujemy. Czy unosimy, jeżeli nogi są w lewo, a prawy bark jest uniesiony, no to znaczy, że te dłonie muszą być bliżej. Jeśli dalej trzymamy prawy bark na podłodze, to możemy spróbować te nogi, biodra jeszcze bardziej do boku. Także przeciwny bark musi być dalej w tym samym ułożeniu, nie unosimy, bo to znaczy, że chcemy za bardzo rozciągać mięśnie, które nie są na to jeszcze gotowe i, i nasze ciało zareaguje właśnie uniesieniem przeciwnego barku. Także pilnujcie górnej części ciała. Wdech na jedną i wydech na drugą. Wdech i wydech. Wracamy do przodu. Stopy płasko na podłodze. Teraz lekko, powoli, bez gwałtownych ruchów. Najpierw przekręcamy się na jeden bok. Zostajemy przez kilka sekund, kilka oddechów i powoli siadamy. To może być do pozycji po turecku albo możemy do pozycji na czworaka. Która pozycja Wam bardziej odpowiada? I teraz z pozycji na czworaka, jedna noga do przodu, obie dłonie na nodze, nie na kolanie, tylko na mięśniach uda i powoli wstajemy. To jest najbezpieczniejszy sposób, szczególnie dla osób, które niedawno ćwiczą i te mięśnie brzucha nie są jeszcze na tyle mocne, żeby tu jeszcze w jakiś inny sposób wstawać. To jest najbezpieczniejsza forma, żeby zmienić pozycję ciała z, z leżącej na plecach do siedzącej na czworaka i do pozycji stojącej. Także dziękuję Wam bardzo za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Mam nadzieję, że te kolejne ćwiczenia bardzo Wam się będą podobały, przypadną Wam do gustu i będziecie je często ćwiczyć. Bardzo fajne właśnie na plecy, na dolną część pleców i wzmacnianie brzucha. To taka problematyczna strefa, gdzie bardzo często ludzie mają problemy, jak te mięśnie uaktywnić i właśnie te, te ćwiczenia, które dzisiaj robiliśmy, bardzo Wam w tym pomogą. Także dziękuję, jeśli Wam się podobało, proszę dajcie kciuka do góry i zobaczymy się w kolejnym odcinku za tydzień. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Na razie, pa.